eClicto to pierwszy w Polsce system dedykowany e-bookom, czyli elektronicznym książkom i ich czytelnictwu. Aby zostać użytkownikiem eClicto, wejdź na stronę w w w kropka eclicto kropka p l. Pod tym adresem znajdziesz księgarnię eClicto, w której będziesz mógł kupić czytnik, e-booki eClicto oraz pobrać bezpłatny program Manager eClicto. Jeśli chcesz kupić czytnik eClicto, wybierz opcję Kup czytnik. Szczegółowe informacje znajdziesz, klikając w link Czytaj więcej o czytniku. Jeśli zdecydujesz się na zakup, kliknij przycisk Kup czytnik, a następnie dodaj go do koszyka. Zakup zrealizujesz tak samo jak w każdym sklepie internetowym. Na stronie w w w kropka eclicto kropka p l możesz także pobrać darmowy program Manager eClicto, który umożliwi Ci czytanie e-booków w komputerze oraz przenoszenie ich na czytnik. Zainstaluj program Manager eClicto w swoim komputerze. Uruchom go. Program automatycznie poprowadzi Cię przez procedurę rejestracyjną. Po podaniu danych niezbędnych do rejestracji Twojego konta, Manager eClicto będzie w pełni przygotowany do pracy. Bezpośrednio z menadżera możesz przejść do księgarni i wypróbować system eClicto, pobierając bezpłatne e-booki. Po wybraniu darmowego e-booka kliknij przycisk Pobierz i przejdź do zakładki Moje książki. Kliknij Odśwież. E-book znajdzie się w Twoim menadżerze eClicto. Kliknij na książkę i wybierz opcję Pobierz. Możesz już czytać e-booka w menadżerze eClicto. E-booki eClicto w formacie E P U B możesz czytać także w czytniku eClicto, nowoczesnym urządzeniu wykorzystującym technologię e-papieru. Czytnik eClicto kupisz w księgarni eClicto oraz w sklepie internetowym kolporter kropka p l. Po otrzymaniu przesyłki z czytnikiem przeczytaj dołączoną instrukcję. Znajdziesz ją również w czytniku, w folderze eClicto Informacje o produkcie, a także na stronie w w w kropka eclicto kropka p l. W czytniku znajduje się sto e-booków oraz płyta zespołu Septeto Nacional. Możesz już z nich korzystać. Używając przycisku nawigacyjnego wybierz książkę, zatwierdzając wybór przyciskiem akceptacji. Otwieranie książki może potrwać kilka sekund. Aby przenosić e-booki eClicto zakupione w księgarni, podłącz czytnik do komputera i zarejestruj go w menadżerze eClicto. Zaznacz wybraną książkę i kliknij Kopiuj na czytnik. Po kilku sekundach książka znajdzie się w Twoim czytniku. Aby czytać pobranego e-booka w czytniku eClicto, odłącz go od komputera. Aby powiększyć lub pomniejszyć tekst, skorzystaj z przycisków znajdujących się z prawej strony urządzenia.
Czytnik eClicto umożliwia także obrót tekstu i czytanie na ekranie w pozycji poziomej. Czytnik eClicto to nowoczesne urządzenie mobilne wykorzystujące technologię e-papieru, która zapewnia komfort czytania identycznie jak w przypadku tradycyjnych książek. Ekran nie świeci własnym światłem, dzięki czemu nie męczy wzroku. Czytnik jest lekki i poręczny. Dzięki niemu możesz korzystać z bogatych zasobów swojej biblioteki w każdym miejscu. eClicto to nowa kultura czytania.